Cześć kochani, właśnie widzę, że pomimo, że podłączyłam aparat, widocznie znowu nie włączyłam wtyczki, bo się aparat nie naładował, <laughs> wręcz przeciwnie. Jak widzicie, jestem bez makijażu i przyznam wam się szczerze, mamy trzynastą trzydzieści pięć. Cześć kochanie. No cześć! Czekajcie, muszę psiulka wziąć. No chodź tu do mamuni, chodź. No chodź do mamuni. Boziu, kto tu się tak cieszy, że mamunia przysła z powrotem, co? Kto tu się tak cieszy? Moje słonko spało? Spał mój śmrodeusek i czekał na mamunię? Tak? Mm, śliczny ty mój. No, tylko jak tak patrzysz, to wyglądasz jak Kermit. No, Kermit cię mogłam nazwać. Nie Miluś, tylko Kermit. Mua, kochanie moje, uciekaj. E, a ja, słuchajcie, e, wybaczcie. Od rana, słuchajcie, w biegu, w stresie i w ogóle. Trzy godziny siedziałam u lekarza rodzinnego. Nie wiem, na ile kamera to odda, ale widzicie, coś z moim okiem jest. Wstałam dzisiaj, <laughs> właśnie wstałam, zostałam wybudzona. Najpierw wiadomość od sąsiadki z dołu, od Jessie. Jessie mi napisała, była ósma piętnaście. Ja jeszcze, wiecie, ja już byłam taka już prawie rozbudzona, ale jeszcze nieprzytomna. I Jessie mi pisze, czy, czy potrzebuję yy, dzisiaj, czy będę gdziekolwiek dzisiaj jechać autem. No, no tak, no będę, oczywiście, że będę, bo miałam jechać po Milana karmę dzisiaj. Dlaczego nie? Zamiast mi odpisać, przyszła tu na górę i mówi do mnie tak, wybudź, wyrwała mnie z łóżka i mówi do mnie tak. Mówi, słuchaj, mówi, przedtem jak jechałam dzieci odwieźć do szkoły i do przedszkola, to em, ci, co tutaj przed domem robią chodnik, zatrzymali ją, że do wieczora nie wolno nam przejeżdżać tutaj przez ten kawałek drogi, bo oni kładą świeży asfalt i że mamy auta przeparkować. No dobrze, ale gdzie my mamy te auta przeparkować? My nie mamy tutaj parkingów, wiecie, wolnych, żeby nie było problemu. Po drugiej stronie tutaj, ja wam zresztą pokażę, tam gdzie stoi to auto, moje stoi, o, widzicie, obok. Sorry, ale wszystko fokusuje na mojego palca i na brudne okno. Swoją drogą tego okna nie mogę umyć, no bo nie mogę otworzyć tutaj. No ale w każdym bądź razie em, kazali nam tam przeparkować auta. Problem jest taki, że jak tam auta przeparkujemy i przyjedzie e, Straż Miejska, to mandaty podostajemy. No i ja teraz jak jechałam e, i tak popatrzyłam, facet mi od razu pokręcił głową. Ja do niego mówię tak, on do mnie, że mam tam parkować. Ja mówię do niego, no dobrze, ja dostanę mandat, to pan będzie płacił.
A drugi mówi, ja mówię, bo jak przyjedzie Ordnungsamt, to koniec, nie? On do mnie mówi, nie, mówi Ordnungsamt to wie, nie? On, oni tak wiedzą, jak my się dowiedzieliśmy. Zamiast gdzieś kartkę powiesić, czy samemu przyjść, to nie, to oni y, ludzi zatrzymują. Wiecie co? I tak jak sąsiadka powiedziała, a gdyby Jessie musiała jechać do pracy i nie mogła wrócić tutaj, no to skąd byśmy wiedzieli? Nie wiedzielibyśmy i byśmy byli, za przeproszeniem, znowu udupieni. Mówię wam, z dnia na dzień codziennie cyrki. Dobra, poszłam, przeparkowałam to auto, wróciłam, wyszłam z Milanem, wracam do domu, no i z tym okiem, wiecie, coraz gorzej było, bo to oko było strasznie spuchnięte. Więc ja mówię, dobra, no to muszę jechać do lekarza. Ja pod prysznic, ja odkręcam kran, znowu wody nie ma, więc ja się ubrałam, znowu lecę na dół za dom i proszę ich, żeby przestali na dziesięć minut e, e, wiercić, żebym ja się mogła umyć. Już takie być nie może, ja płacę za czynsz, nie wiem za co. Nie wiem za co, bo ja nie mam normalnie wody, ja nie mogę do szesnastej włączyć pralki, nic, kompletnie nic, jestem, jestem wściekła. Do tego dochodzi, słuchajcie, lekarz wypisał mnie na kolejnych pięć dni na chorobowym, bo mam tutaj maść z antybiotykiem, którą, którym muszę całe oko, powiekę dolną, górną i w ogóle mm, smarować. I ja nie mogę wtedy trzy razy dziennie, ja nie mogę wtedy autem jeździć. To po pierwsze, po drugie to oko w ogóle powinno być zaklejone, bo no coś tam uszkodziłam wokół. Więc, a ja miałam mieć piątek, sobota, niedziela, nocki, więc pojechałam od razu od lekarza do pracy. Daję szefowi, a szef do mnie mówi, ja nie mam kogo na twoje miejsce wrzucić i to i tamto, bo się już inna dziewczyna zameldowała, że jest chora. E, no tak, ale to co ja mam zrobić? Lekarz mi wypisał chorą, bo mam coś ewidentnie z okiem i mój szef widzi, że ja tego oka dobrze nie mogę otworzyć, bo mnie to w ogóle boli. <laughs> I ja mam tak nocki robić? No nie wiem. Um, ja mu powiedziałam, żeby szukał kogoś, no w ostateczności, ale to jeszcze będę mu musiała powiedzieć, że w takim bądź razie będzie musiał o dziewiątej wieczorem po mnie przyjechać, odwieźć mnie do pracy i rano po pracy odwieźć mnie do domu, bo ja nie mogę jeździć autem w tym momencie. Powiem wam, aha, no i lekarz powiedział, że do poniedziałku jak nie będzie lepiej, to mam w poniedziałek przyjechać e, do niego znowu na kontrolę, no i dalej pójdę na chorobowe. No ale jak? No jak? No powiedzcie jak. No dzień po prostu na wariackich papierach. Mam dosyć. W pół do drugiej, a ja już jestem, wiecie co, wypompowana, po prostu wypompowana. A zupełnie inaczej plan na dzisiaj miał wyglądać. No ale nic. Co, psiul, idziemy na siura? Bo ty byłeś tylko rano z mamunią na spacerze, w południe nie byłeś, nie? Teraz pójdziemy, słuchajcie, to ja już będę miała prawie osiem tysięcy kroków, a jeszcze ze trzy razy dzisiaj z Milanem będę musiała wyjść. Nie, kochanie? No w każdym bądź razie, wiecie co, jestem w ogóle nawet bez śniadania i tak dalej. Um, Po drodze wdepłam do Penniego, tylko kupiłam e, ogórki kiszone, makaron penne i śmietanę, bo dzisiaj będę robić sobie em, kurczaka w sosie śmietanowym, śmietanowo-pieczarkowym em, z makaronem. Taka naszła mnie ochota na to. No ale to wszystko dopiero em, jak wrócę, na razie lecę z Milanem na spacer.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be
Voilà, kochani, jedzonko gotowe. Zrobiłam tyle, że słuchajcie, <clears throat> mam na co najmniej trzy posiłki. W sensie, no można by było powiedzieć, że na trzy dni, ale ja w piątek zamierzam na cały weekend um, zrobić coś innego. Więc zapewne zjem dzisiaj, zjem jutro, a resztę po prostu sobie zamrożę na inne dni. Mm, to jest makaron penne z pokrojoną e, drobno dość e, piersią z kurczaka, e, z pieczarkami w sosie śmietanowym i posypane wszystko parmezanem. Także ja się zabieram za jedzenie. Jeśli wy coś jecie, to życzę wam też smacznego. Ciucham. To nie, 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 a w życiu, kochanie, to jest moje. Ty już swoje jadłeś. Słuchajcie, w międzyczasie mamy już wieczór. Um, ja zrobiłam pranie, rozwiesiłam. Byłam też z Milanem dawno na zewnątrz. Przed chwilą sobie oko posmarowałam e, tą maścią. No zobaczymy, czy ona coś da. Zrobiłam sobie herbatkę. O, proszę bardzo, z cytrynką. Mm.
I przyszłam Wam coś wytłumaczyć. Słuchajcie. Przedtem miałam um, dyskusję w komentarzach pod jednym filmikiem, e, gdzie jedna z Was, mm, jakby to powiedzieć, napisała mi, że ja e, generalizuję, że, mm, że to jakoby nie było do końca prawdą, że tysiąc dwieście, tysiąc trzysta euro to jest takie socjalne minimum i że mało kto tyle zarabia i tak dalej, i tak dalej. E, słuchajcie, tutaj w Saksonii mm, życie jest na przykład zdecydowanie tańsze niż na Bawarii. Są tańsze czynsze. Em, generalnie życie jest tańsze, ale tutaj też ludzie mniej zarabiają. I mówiąc ludzie, mam na myśli osoby, ja nie mówię o osobach, które są jakimiś specjalistami wykształconymi i tak dalej, i tak dalej, bo taka osoba zawsze będzie dużo więcej zarabiać niż y, inna osoba. Ja mam na myśli osoby takie jak ja, które mają zwykłą, normalną pracę jako sprzedawca, tak? Em, ja pracuję sto, między sto dwadzieścia a sto trzydzieści godzin w, w miesiącu. Chciałam powiedzieć w tygodniu, nie, przepraszam, w miesiącu. I żebyście <laughs> mi uwierzyli, słuchajcie, są osoby, które zarabiają takie pieniądze. Dla jednej osoby to będzie nic, bo albo ta osoba, albo partner, albo no ktoś tam, z kim, z kim, z kim się jest, e, zarabia dużo więcej i dla tej osoby to wydaje się absurdalne, że tak to nazwę, tak? E, natomiast ja, będąc sama, słuchajcie, e, nie chcę was skłamać, we wrześniu, za wrzesień miałam zarobione niecałe tysiąc euro. Mieliśmy natomiast dodatek, e, powiedzmy państwowy, trzysta euro, e, tak zwane Energiekostenpauschale, um, które musiały zostać opodatkowane, niestety. Co oznacza, że ja za wrzesień um, dostałam razem z tym dodatkiem niecałe tysiąc trzysta euro, tysiąc dwieście coś tam dostałam. Od pierwszego października podnieśli um, ten tak zwany Mindestlohn, czyli to, co minimum na godzinę musi pracodawca płacić, na dwanaście euro. Dzięki czemu Ja, pomimo że pracowałam sto trzydzieści jeden godzin w zeszłym miesiącu, szef wypłacił mi tylko sto piętnaście. Pozostałe szesnaście godzin idzie na konto pracownicze, e, czy na konto pracownika. I te pieniądze nie zostają mi teraz wypłacone, tylko jak przyjdzie miesiąc, e, gdzie nikt nie ma urlopu, wszyscy są <laughs> zdrowi i no, nie ma aż tyle mm, zmian na tyle pracowników, co u nas jest. No i wiadomo, że ci, co pracują na pełen etat, czyli na sto sześćdziesiąt godzin, oni dostaną swoje sto sześćdziesiąt godzin. Ja pracuję na pół etatu, oficjalnie na pół etatu. Mm, i oficjalnie jestem zatrudniona na sto godzin, ale no jak mówię, pracuję między sto dwadzieścia a sto trzydzieści godzin w miesiącu i, em, i wtedy takie osoby jak ja no dostają mniej godzin, ale żeby dostały swoją wypłatę, przykładowo, to wtedy pracuję powiedzmy siedemdziesiąt godzin, ale dostaję wypłatę jak za sto godzin, tak? Em, to wtedy bierze się z konta tego pracowniczego te godziny i to się wyrównuje. Na takiej to zasadzie u nas, u mnie, tam gdzie ja pracuję, działa. I dzięki temu, że stawka na godzinę została podniesiona, to ja dostałam za październik tysiąc trzysta chyba osiemdziesiąt euro, czy, czy coś koło tego, tak? I jak widzicie, są osoby, które zarabiają mniej. Eee, zostało napisane, że to jest takie minimum socjalne. No to słuchajcie, to w takim bądź razie ja zarabiam minimum socjalne. Ja wiem, że dużo osób powie, że za takie pieniądze nie poszłoby pracować i to i tamto, słuchajcie, ale yy, pracę powinno się mieć. Ja potrzebuję też ubezpieczenie zdrowotne i będąc sama, no nie będę sama płacić za ubezpieczenie. Taka opcja oczywiście istnieje, nie musicie iść pracować i możecie sobie za państwowe ubezpieczenie sami płacić. Ale to są duże pieniądze, bo ja już raz tak miałam, raz tak musiałam płacić przez kilka miesięcy i no po prostu nie chcę drugi raz tego, tak? Dlatego e, nie uważam, żebym była kimś gorszym, tylko dlatego, że pracuję o trzydzieści czterdzieści godzin mniej niż pełen etat w miesiącu i zarabiam mniej. Ja nie mówię, że wszyscy w Niemczech tak zarabiają. Ja mówię o tym, że tutaj, w tej okolicy, gdzie ja mieszkam, tak przeciętny pracownik zarabia. I yy, jak mówię, nie ma w tym nic złego. Jeżeli ktoś mieszka gdzie indziej, jak na przykład Bawaria, tam się więcej zarabia, ale są też wyższe koszty życia. I yy, Ja nie widzę w tym nic złego, żeby ktokolwiek zarabiał dużo więcej. Jeżeli ktoś do, dużo więcej zarabia, no to fajnie, to naprawdę fajnie, słuchajcie, bo ta osoba wtedy w tym momencie ma mniej, um, może nie wiem, zmartwień, na więcej go stać i tak dalej. Z drugiej strony ja też, wiecie, nie skarżę się, że ja tyle zarabiam, bo ja sobie daję radę bez problemu. To, że standard życia w Niemczech jest wyższy niż w Polsce, to jest logiczne, ale też uważam, że nie powinno wprowadzać się ludzi w błąd, bo wiem, że <clears throat> są osoby, które myślą, że przyjadą tutaj i będą na kasie zarabiać trzy tysiące euro. A to przecież tak nie jest, to nie jest prawda. I uważam, że nie powinno się wprowadzać ludzi w błąd, opowiadając bajki. Dlaczego ja mam was okłamywać i mówić, że ja na kasie zarabiam trzysta, trzysta euro, tak, <laughs> trzy tysiące euro, skoro tak nie jest i nie znam, nie znam żadnego sprzedawcy, a trochę ludzi znam, który by zarabiał trzy tysiące euro na rękę. Ja tu mówię o pieniądzach na rękę. Ja nie mówię o brutto. E, także nie wiem. E, jeżeli ja komuś odpisuję, że ja się cieszę, że, że fajnie, że danej osoby e, partner zarabia dużo, dużo więcej i jest w stanie utrzymać całą rodzinę, to co w tym jest złośliwego? Powiedzcie mi, bo ja tego nie rozumiem. E, nie wiem, po prostu powiem wam, że troszeczkę mnie e, ta cała konwersacja e, no poniekąd zdenerwowała, tak? Czekajcie, muszę usunąć coś na karcie i zaraz do was wrócę, miejsce muszę zrobić. Dobra, słuchajcie, udało się, wykasowałam trochę już starych filmików, które widzieliście i dzięki temu mogłam zrobić miejsce na karcie. No i wracając do tematu, słuchajcie, no ym, ja, wiecie, ja nikomu nie zazdroszczę niczego, bo no bo po co mam komuś zazdrościć, tak? Y, to mi też nic nie da. Um, ja, uwa- ja uważam, że wszystko to, co potrzebuję, mam. E, żyję w miarę spokojnie i jeżeli czegoś nie mam, to myślę, że jestem na tyle obrotna, na tyle zaradna, mm, że potrafię sobie albo sama odłożyć pieniądze, jeżeli to jest coś, co muszę kupić, albo po prostu sobie to jakoś załatwić, tak? I ja nikogo o nic nie proszę, ja nikomu niczego nie zazdroszczę. Um, I ja też jestem zdania, wiecie co, że im się więcej pieniędzy ma, tym, i tutaj nie mówię do konkretnych osób, czy coś w ten deseń, nie odbierzcie tego źle, ale im więcej człowiek pieniędzy ma, tym bardziej zachłanny jest. Tak ja uważam, że im więcej się ma, tym jeszcze więcej się chce. Nieraz już było widać, że pieniądze ludziom do głowy odbijają i no coś w tym po prostu jest, tak? Ja, jak mówię, ja nie chodzę, nie chodzę głodna, nie chodzę brudna, nie chodzę zaniedbana. Ja generalnie mam wszystko, co potrzebuję i ja jestem szczęśliwa z tym, co mam. A dogryzanie mi w sposób, że mój mąż mnie pobił, co już też jest kupę lat temu, słuchajcie, albo że jestem sama, bo coś ze mną jest nie tak. Pff, wiecie co, ja już nawet nie zwracam uwagi na takie komentarze, bo szczerze powiedziawszy mam gdzieś, co kto o mnie myśli, um, bo nikt z was nie siedzi w mojej skórze, nikt z was nie wie, o czym ja myślę, co się dzieje ze mną i w ogóle. Za każdym razem powtarzam, wy widzicie tylko i wyłącznie urywki z dnia sklepione w filmik, który trwa trzydzieści minut, trzydzieści kilka minut z reguły, tak? I niektórym osobom się wydaje, że znają mnie i wiedzą wszystko o mnie i wiedzą wszystko lepiej ode mnie. No to niektórym osobom się tak to wydaje, to niech się <laughs> wydaje dalej, słuchajcie, ja nie mam nawet ochoty tracić energii na to, żeby przekonać te osoby, że tak naprawdę nie wiedzą nic, bo taka jest niestety prawda. Miluś sobie śpi, moje, moje kochanie. Ogonek nie lata, nie cieszy się, że mamunia mówi do ciebie. Nie cieszysz się? Daj buziolka. O Jezus, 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 jaki buziolek, o Jezus, o Jezus, jaki śliczny buziolek. No tak, mamunia będzie miziać. Czekajcie, muszę się przysunąć, bo przecież trzeba psiulka miziać. Miziać, miziać, nie? Nie wiem, czy wam w ogóle powiedziałam, że w międzyczasie też pomyłam pędzle i em, gąbki, bo to dobry moment, bo skoro i tak teraz oka nie mogę, oczu w ogóle nie mogę się teraz malować, no bo no, podkład mogłabym nałożyć, wiecie, brwi i tak dalej, ale e, nie ma sensu, bo no, oczu nie mogę pomalować ze względu na to, co mi się tutaj zrobiło. I słuchajcie, to nie jest jęczmień, o dziwo, to nie jest jęczmień, bo przy jęczmieniu e, czy gronkowcu macie jakby takie ziarenko, a ja tego nie mam, bo ja mam po prostu strasznie spuchniętą e, powiekę czerwoną i przez co zresztą chyba widać, że jedno oko troszeczkę mam jakby to o, jakby mniejsze.
i trochę bardziej zaczerwienione. Um, nie wiem, swędzi, trochę piecze, trochę, trochę boli, ale przejdzie. Jak to mówią, do wesela się zagoi, tak? No, więc ja pomyłam e, gąbki, pędzle, zdezynfekowałam też, e, no bo jednak mimo wszystko nakładałam cienie e, pędzlem, a już wczoraj mnie to oko troszeczkę, wiecie, właśnie tak mm, pobolewało, ale nie <laughs> sądziłam, że wstanę z takim okiem dzisiaj i będę wyglądać jak Quasimodo, tak? No a z drugiej strony, wiecie co, muszę też zaraz... Siucham? Siucham? Tyle buziolków chcę zdać, ale nie, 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 kochanie, nie, nie wolno. Nie. Popatrz, bo cię zje aparat. Zje cię. Mama, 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 mama. Nie wolno. <laughs> Nie wolno, kochanie. E, no, a z drugiej strony, wiecie co, ja wczoraj używałam tej bazy pod tusz z Eveline. No i używałam tego e, tuszu um, Variete. No i kurczę, muszę je niestety wysortować, bo boję się, że jak to się zagoi i ja znowu to na oko nało- znaczy na rzęsy nałożę, to znowu mi się coś zrobi, bo tam mimo wszystko teraz bakterie są. Także będę musiała, zaraz pójdę, to wyciągnę i wrzucę do denka niestety, nawet jeżeli te produkty nie są zdenkowane do końca, tak? No. Myślę, że zaraz pójdziemy. Pójdziemy do balu? Pójdziemy zaraz do balu? Co? Pójdziesz do twojego przyjaciela? Do przyjaciela pójdziesz? Przyjaciel twój? O Jezus Maria, jak on się patrzy. No, tak mi się właśnie wydaje, że zaraz podskoczymy jeszcze na chwilę do Matiasa. Niech on się trochę tam z balu pobawi piłką i w ogóle. Ale najpierw, słuchajcie, wypiję e, swoją herbatkę. Zakończyli u nas pod domem, słuchajcie, z, z przodu e, te roboty drogowe, ten chodnik położyli dzisiaj asfalt. Co mnie dziwi, wiecie co, my mieliśmy tu kostkę em, taką podłużną i to ładnie wyglądało, a wszystko rozwalili i zrobili zwykły czarny asfalt. Co nie wygląda tak ładnie. Także podejrzewam, że jutro przyjadą tylko jeszcze walca odebrać i, i, i tutaj to, co jeszcze tutaj gdzieś tam zostawili i stoi. I te lampy pozabierać, lampy drogowe i, i tyle. Więc przynajmniej, przynajmniej jednego hałasu się pozbyliśmy. Dobra, słuchajcie, dzisiaj to będzie na tyle. I tak wyszedł ten vlog na pewno długi, pomimo że e, zaczęłam nakręcać go dopiero no już późniejszym popołudniem, powiedzmy, a nie tak jak zawsze. Także tak, kochani, to dzisiaj na tyle. A gdzie jest mój telefon? Coś mi tu... Czy ty mi siedzisz na telefonie, kochanie? Nie. Ja siedzę na telefonie. <laughs> Także dzisiaj, słuchajcie, to by, to by było na tyle.
Mam nadzieję, że zrozumieliście, co chciałam Wam przekazać. Ja się teraz z Wami żegnam. Do zobaczenia. Pa, pa.